Najpierw zamówimy wszystkie niezbędne rzeczy do remontu. Wow, jaka szybka dostawa! To moje! A teraz zobaczmy, co jest w środku. A, szczur, szczur! Zabierzcie go stąd! Mike, zrób coś! Wow, jaki słodki mały szczurek! Nie zauważyłem go. Kolego, biorę cię do siebie. Będziesz moim domowym zwierzątkiem. Tak, kurzu już się pozbyłem. Można więc przechodzić do najciekawszej części, do dekorowania. Te śmieci nie są mi potrzebne. Mike, bądź ostrożny! Zaraz się z tobą rozprawię. Czekaj, czekaj, mam coś dla ciebie. Masz bardzo smaczne żelki. Dziękuję, upiekło ci się. Uf, dało się przekupić. Tak, dekorujemy dom. Puszki z farbą, to jest to, czego potrzebuję. Zaraz zrobię świetne graffiti na całym domu. Super! Za graffiti na mieście ganiają mnie ochroniarze, ale tutaj mogę pomalować swój dom jak zechcę i nikomu nic do tego.
Awesome!
Wow, daję temu domowi lajka. Dziękuję. Ups, farba jeszcze nie wyschła. A właśnie dach. Jego też trzeba ozdobić. Użyję do tego kolorowych plastikowych kulek. Wrzucę je na dach, zanim farba nie wyschła i voila! Jeszcze tylko przymocuję flagę i gotowe. Rewelka! Mój dom jest najlepszy. Jane, co z tobą? Nic mi nie jest. Wiem, co zrobię z tymi wszystkimi karteczkami. Nakleję je na dom i wtedy zrobi się żółty. Fajnie, co nie? Jest taki jaskrawy, jak słońce. Brakuje jeszcze jednej. O, tu jesteś. Świetnie. Teraz trzeba udekorować dach. Użyję do tego balonów. Z tych balonów można robić śmieszne figurki. Fajnie, co nie? Można się nimi bawić bez końca. Ale dach sam się nie ozdobi. Zaczynamy. I gotowe. Phoebe, widziałaś? O, nieważne. Przymocuję jeszcze na dach wiatrowskaz w kształcie słońca. Mike, nasze domy są teraz najładniejsze w całej okolicy. Phoebe, a ty się pospiesz. Dobrze. Mam piękny różowy dywan, który położę na dachu. No już, przymocuj się. Dobra, z młotkiem i z gwoździami na pewno się uda. Ała! Ale boli! Wiecie co? Lepiej zadzwonię po złotą rączkę.
Halo? Dzień dobry. Potrzebuję pomocy przy remoncie. Dzień dobry. Proszę przykleić to na dachu. Nie ma problemu. Trzeba to mocować nie gwoździami, a zszywaczem budowlanym. Proszę bardzo, gotowe. A może udekorujmy różowym dywanem nie tylko dach, ale i sam dom? Przymocujmy wiatrowskaz w kształcie serca. Dodajmy trochę baloników i gotowe. Wow, nie mogłabym zrobić tego lepiej. Dziękuję za pomoc. Oto pańska zapłata. Wow, to wszystko dla mnie. Tylko tyle. Cóż, to nie za wiele. Miłego dnia. Dziewczyny, dobra robota. Uwielbiam zapach świeżych cytryn. O, mam pomysł. Chcę, żeby obok mojego domu rosło drzewo cytrynowe. Muszę tylko posadzić cytrynę, podlać i trochę poczekać. Niesamowite! Jakie piękne drzewko cytrynowe! Teraz zawsze będę mieć świeże cytryny. Będzie super, jak postawię tu leżak. Brakuje jeszcze uroczego kapelusza i pysznego koktajlu cytrynowego. Co za super wakacje! Jane, co ty robisz? Wow, cytryny! Chcę spróbować! Oj, ale kwaśne! Mike, co ty robisz? Nie możesz jeść moich cytryn! To był pierwszy i ostatni raz. O, przecież mam mini koszykówkę. Wiecie co? Grać jednym palcem w koszykówkę to jakaś głupota. Lepiej zrobię sobie prawdziwe boisko do koszykówki. Super, mam obręcz i piłkę. Zaraz wam pokażę, jak po mistrzowsku obchodzę się z piłką. Widzieliście? Tak, rozgrzałem się. I zaraz będzie rzut za 3 punkty. Ała! Ale mam nieostrożnych sąsiadów. Wow, niesamowite! Dobra, nie mam czasu na te dziecinne zabawy. Muszę ustawić huśtawkę na podwórku. Kilka minut. I gotowe. I jak mój jednorożcu podoba ci się? A teraz udekorujmy dach świeżymi kwiatami. Ale pięknie! Zamontujemy skrzynkę pocztową i ozdobimy ją moimi ulubionymi naklejkami. To jest mój wymarzony dom.
Co tam robią moi sąsiedzi? Ojej, fuj, Mike robi to co zwykle. A co się dzieje u Phoebe? Wow, zamontowała sobie skrzynkę pocztową. Ja też chcę. O, mam pomysł. Udekoruję skrzynkę pocztową kwiatowym wzorem. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce. Wyszło tak uroczo. Wiecie co? Ja też wymyśliłem, jak mogę ozdobić swoją skrzynkę. Teraz mam nie po prostu skrzynkę, a dino skrzynkę. Rewelka. O, listonosz idzie. Dzień dobry, przyniosłem wam listy. Ten jest dla pani. Dziękuję. Chwileczkę, a gdzie list dla mnie? O, tak, faktycznie, chwilka. Auć! <laughs> Ha, to się nazywa dino skrzynka. Wow! Ale piękna dziewczyna.
Amen.
Dzień dobry. Ała! Przepraszam, zaraz to naprawię. Proszę bardzo, list do pani. Dziękuję. Do zobaczenia. Dobra, czas się zająć dekorowaniem wnętrza. Najpierw zaścielę podłogę. Świetnie. A te rzutki wbiję w ścianę. I powieszę na nich moje ulubione pistolety na wodę. Są potężne. O tak, to wygląda świetnie. Powieszę też obrazek na ścianie. Ej, no dalej, trzymaj się. Dobra, będę musiał go porządnie przybić. O, tak to co innego. Tu postawimy stolik. A na stole postawimy domek dla mojego futrzanego przyjaciela. Postawię tu też swoje zabawki i rękawice bokserskie. Jestem sportowcem, więc hantle też mi się przydadzą. Tutaj powiesimy telewizor, żeby ćwiczyć. A tutaj będzie mój fotel. Teraz pokój wygląda naprawdę fajnie. Charlie, witaj w swoim nowym domu. To co, czas poćwiczyć. Raz, dwa. Wow, nieźle. Pokój Majka wygląda super. No nic, ja też zaraz ozdobię swój pokój. Najpierw rozłożę różowy dywan. A ściany ozdobię wzorem w kształcie ust. Użyjemy do tego szablonu i kleju.
A teraz bierzemy brokat i dmuchamy. Błyszczące całusy są gotowe. No coś pięknego. A teraz powieśmy neonową lampkę. Chcę, żeby wszystko było różowe. Tutaj będzie stać szafka, na której postawię wszystkie swoje buty. A kiedy obrócimy szafkę, to zobaczymy półeczki z moimi ukochanymi torebkami. A na górze stanie korona Miss Universe. Na ścianie powieszę zdjęcia z moim chłopakiem. I jesteśmy tacy słodcy. O, mam pomysł. Potrzebuję jeszcze toaletki, na której będą wszystkie moje kosmetyki.
I love you.
To tutaj będę codziennie się malować. A propos, muszę sobie kupić nowe perfumy, żeby zawsze ładnie pachnieć. Muszę jeszcze zrobić miejsce dla mojego zwierzaka. To jest legowisko dla mojej słodkiej kotki Jess. Rozgość się, moja droga. Ta urocza zabawka jest dla ciebie. Miłej zabawy. Jane, a co tam u ciebie? Tak, ja też muszę dekorować swój pokój. Zaczynajmy. Na podłodze rozsypię piasek plażowy. Chcę się czuć tak, jakbym była nad oceanem. Na ścianie przyczepię tę słodką kaczuszkę. Uwielbiam ją. Jest taka urocza. Teraz namalujemy na ścianie tęczę. Trzeba wycisnąć na pędzel wszystkie potrzebne kolory. I dosłownie jednym ruchem malujemy najprawdziwszą tęczę. Wow, jakie jaskrawe! Brakuje jeszcze kilku chmurek. Teraz zamocujemy półki w kształcie klocków Lego. Na półkach położymy wszystkie moje bibeloty, które przywołują miłe wspomnienia.
Nice.
A, potrzebuję też regału z moimi maskotkami. Uwielbiam je. Mam jeszcze mój ulubiony instrument. Ukulele. Powieśmy je tutaj. A za krzesło posłuży mi dmuchane koło. Bardzo wygodnie się na nim siedzi. O, właśnie, poznajcie moją kochaną psinkę Mary. Dla niej też urządziłam kącik w moim pokoju. Mary, to twoje legowisko. Podoba ci się? Cieszę się, moja kochana.
Nie stój na moim podwórku. Martwi mnie to, że mój domek wygląda gorzej niż wasze. Ale to nie szkodzi, zaraz to naprawię. Okleję ściany mojego domku kartonem. No, już jest lepiej. Następnie wezmę wytłaczankę po jajkach. Tego nie potrzebuję. I pomaluję ją na jakiś fajny kolor.
Powtórzę to kilka razy i będę miał świetne pokrycie dla dachu. O tak, teraz mój domek jest naprawdę kolorowy i świetny. Cześć, moi obserwatorzy! Jak się macie? No właśnie, buźki! To super tani i świetny sposób, żeby ozdobić domek. Użyję do tego celu zwykłego kartonu. Wytnę z niego kółka i pomaluję na jaskrawo żółty kolor. Właśnie tak. Następnie muszę tylko narysować jakieś śmieszne miny. No i spójrzcie, jak super mi to wyszło. Teraz wszystkie te buźki muszę po prostu powiesić na ścianie. Mam tu jeszcze dla ciebie dodatkową buźkę. To nie było miłe, za co? Nie rozpłacz mi się tutaj, to był tylko żart. Dobrze, muszę troszkę pomalować usta. A no właśnie, moja szminka ma niesamowity kolor. Więc pomaluję nią mój cały domek. Tylko spójrzcie, jak cudownie to wygląda. Muszę jeszcze ozdobić jakoś dach. Użyję w tym celu moich starych ciuchów, których już nie noszę. Myślę, że różowe futerko będzie super wyglądać na dachu. O tak, bardzo mi się podoba. A teraz ozdobię wejście i okno. Wszystkie ozdoby będą tak samo miękkie i puszyste. Tylko w żółtym kolorze. Nakleję też na ścianie jakiś fajny napis. I obowiązkowo ustawię te urocze różowe kwiatki. Tylko spójrzcie, teraz mój domek wygląda, jakby w nim mieszkała prawdziwa księżniczka. Ja też powinnam już wezwać robotników, żeby ozdobili mój dom. Rozumiem, robi się. Jesteśmy na miejscu. Z drogi? Zaraz ten domek obsypie się złotem. O tak, super. Ale to jeszcze nie wszystko. Chwileczkę, muszę się do ciebie katapultować. Sam jest już na miejscu. Jakie jeszcze masz życzenia? Chcę, żebyś ozdobił dach czerwonymi poduszkami i zamienił ten zwykły domek w prawdziwy zamek. To łatwizna. Panienko Molly, bądź pewna, że za kilka minut nie poznasz swojego skromnego domku. Okno i drzwi ozdobię prawdziwymi rubinami. Oczywiście rozłożę też czerwony dywan. I ustawię przed wejściem tę wspaniałą kolumnę, którą będzie zdobić złota głowa. I na sam koniec powiesimy nad drzwiami znaczek dolara. Brawo, Sam! Jesteś geniuszem. Oto twoja nagroda. Odbiór. Co? Nagrywają? Macie pozwolenie?
Z zewnątrz mój domek jest gotowy. Teraz pora zająć się jego wnętrzem. Wiem, że teraz jest tutaj pusto, ale zaraz to naprawię. Najpierw ozdobię ściany za pomocą wycinków z gazet. Patrzcie, jak super to wygląda. Wcale nie gorzej niż jakieś tam tapety. Ojej, chyba coś mi się przykleiło do pleców. Oj! O, spójrzcie, jakie pudełko znalazłem na podłodze. Powieszę takie pudełka na ścianie i to będą półki, na których ustawię wszystkie moje drobiazgi. Potrzebuję jeszcze stolika. Jego nóżkami będą puszki po Coca-Coli, a blatem stary, dobry karton. Muszę też gdzieś siedzieć. Myślę, że do tego celu świetnie się nada worek na śmieci. No prawie jak kanapa. Jak mam tu teraz przytulnie. Na podłodze rozłożę miękkie różowe poduszki. A moje pluszowe różowe zabawki rozstawię w rogach mojego domku. Właśnie tak. Z nimi nigdy nie czuję się samotna. A tak przy okazji Kissy Missy was pozdrawia. A teraz trzeba ozdobić ściany. Powieszę tutaj jedną półeczkę. A obok niej będą wisieć chmurki i tęcza. Ojej, jak pięknie mi to wyszło. A teraz czas, żeby przygotować sobie jakieś miejsce do pracy. Na moim ulubionym stoliku rozłożę wszystko, co jest mi potrzebne. Zegarek, kosmetyki, zabawki i coś do pisania. Gotowe. Obowiązkowo ocencie mój domek księżniczki. Jest tu bardzo drogo, ale jakoś nudno. Ozdobię to wnętrze z pomocą banknotu. Rozrzucę pieniądze na podłodze, będzie mi o wiele wygodniej siedzieć. A teraz powieszę na oknach drogie czerwone zasłonki, tak żeby żadni biedacy nie mogli mnie podglądać. Mam na myśli ciebie, Denny, nie przeszkadzaj mi. Brr. A teraz muszę stworzyć miejsce dla moich butów i torebek. Myślę, że jest fajne. Ale w tej części domku jest jakoś pusto. Postawię tutaj złoty stolik, złote dodatki, moją ulubioną pufę i złote PlayStation. Uwielbiam grać. Tak przy okazji spójrzcie na mój joystick. Też jest złoty. No to lecimy. Jestem zachwycona moim nowym domkiem. Wasze domki wyglądają cudownie. Świetnie wam poszło. Przyszedłem w odpowiednim momencie. Nie ma sensu okradać tego domku z kartonu.
O, ten różowy domek wygląda już o wiele lepiej. O rany! Ale ten złoty pałac podoba mi się najbardziej. Ochrona? To dla mnie żadna przeszkoda. O rany! Ale apetyczny pączek! Akurat zgłodniałem. Spróbuję. Ojejku, tu jest mnóstwo pączków! Świetnie! Udało się, smacznego, panie ochroniarzu. To moja szansa, żeby włamać się do tego pałacu i wynieść stamtąd wszystko, co najcenniejsze. Rewelka, nawet nie muszę wchodzić do środka. Prawdziwe skarby wiszą bezpośrednio na oknie. Myślę, że ten znaczek dolara kosztuje o wiele więcej niż sam dolar. Ta złota główka też mi się przyda. Zabiorę też z dachu te błyszczące kamyczki. Oj! Za bardzo się spieszyłem. O rany! To prawdziwa skrzynia ze skarbem! Muszę ją zabrać. A, jak jasno! Nic nie widzę! Oślepłem! Gdzie ja jestem? Niech mi ktoś pomoże! O, mamusiu, muszę szybko stąd wiać! Ojej. Odzyskałem wzrok. O nie! Spadłem! Oddasz wszystko to, co ukradłeś. I sam wejdziesz do tego worka, który wyrzucę stąd jak najdalej. Właśnie w ten sposób. Szerokiej drogi! Mam nadzieję, że panienka Molly nie obudziła się przez tego złodzieja. A ja jak zwykle doskonale wykonałem zadanie.